Hej, z tej strony Miśka z kanału Spokojnie, to tylko matma. W tym filmie pokażę Ci, jak rozpoznać, czy dane przyporządkowanie jest funkcją. Ok, no to zaczynamy. Nim przejdziemy do zadania, przypomnimy sobie definicję funkcji. I tak, zgodnie z definicją, funkcją ze zbioru x zbiór y nazywamy takie przyporządkowanie, w którym każdemu elementowi ze zbioru x, bardzo ważne, odpowiada dokładnie jeden element ze zbioru y. Ok, no i to tyle, jeżeli chodzi o takie formalne definicje. A teraz troszeczkę jaśniej. Możecie sobie funkcję wyobrazić jako takie tworzenie pary. Ale to tworzenie pary musi odbyć się według ściśle określonych zasad. Pierwsza jest taka, że elementy tej pary zawsze mają określoną kolejność. Więc najpierw będziemy mieć zawsze x, który będzie nazywany argumentem, a dopiero później y. I teraz, żeby tak stworzona para była funkcją, to x musi być połączony tylko i wyłącznie z jednym y. Nie może być tych y ani mniej, ani więcej. Co więcej, nie może być x, który nie ma pary, bo to też wtedy nie będzie funkcja. Ok, no to jak definicję funkcji mamy za sobą, możemy przejść do zadania. I zadanie jest następujące. Czy poniższe przyporządkowania są funkcjami? Odpowiedź uzasadnij. Każdemu maturzyście przyporządkowujemy nazwy przedmiotów dodatkowych, które ma zamiar zdawać na maturze. Zadanie to rozpoczniemy od tego, że określimy, jakie elementy będą w zbiorze x-ów, a jakie elementy będą znajdowały się w zbiorze y-ów. I tak, zbiór x-ów będą tworzyli maturzyści, czyli x to będzie zbiór maturzystów. Natomiast jeżeli chodzi o y, to zbiorem y będą wszystkie przedmioty dodatkowe, które można zdawać na maturze. I teraz zastanówmy się, czy takie przyporządkowanie będzie funkcją. Powiedzmy, że mamy pewną maturzystkę, niech ta maturzystka nazywa się Ania. Ania chce się dostać na matematykę, więc na maturze wybierze tylko jeden przedmiot rozszerzony i będzie nią matematyka. I wtedy Ani przypisujemy po prostu matematykę. Ale może też być maturzysta o imieniu Bartek. Bartkowi będzie zależało na tym, żeby dostać się na medycynę, więc będzie musiał zdawać aż 3 przedmioty na poziomie rozszerzonym na maturze: biologię, chemię i matematykę. Ania jest elementem zbioru X, tak samo jak Bartek. Matematyka jest elementem zbioru Y. No i tutaj póki co wszystko się zgadza. X ma przyporządkowanego swojego Y, jednego Ania i matematyka.
Natomiast tutaj elementów zbioru Y jest już więcej, no bo Bartek zdaje aż 3 przedmioty, czyli Bartkowi przypiszemy biologię, chemię i matematykę. No i widzimy, że tu już nie zgadza się to z definicją funkcji, no bo elementowi zbioru X odpowiadają aż 3 elementy zbioru Y. No i wniosek będzie taki, że to przyporządkowanie nie jest funkcją, bo istnieją maturzyści, którzy mają zamiar zdawać więcej niż jeden przedmiot dodatkowy na maturze. No dobra, to teraz zerknijmy na podpunkt B. Mam nadzieję, że tutaj się zmieszczę. W podpunkcie B mamy coś takiego. Każdemu maturzyście przyporządkowujemy liczbę przedmiotów, które będzie zdawał na maturze. To zaczniemy od ustalenia, czym będzie zbiór x-ów, a czym będzie zbiór y-ów. I w tym wypadku zbiór x-ów to ponownie będzie zbiór maturzystów. Natomiast jeżeli chodzi o zbiór y-ów, to wartościami będą liczby odpowiadające temu, z ilu przedmiotów dany maturzysta będzie zdawał maturę. No i obowiązkowo każdy maturzysta musi zdać maturę z języka polskiego, z matematyki i języka obcego, plus może mieć do 5 przedmiotów na poziomie rozszerzonym jako przedmioty dodatkowe, więc tak naprawdę liczba przedmiotów, z których będzie zdawał maturę, będzie się wahała od 3 do 8. Więc zbiór Y będą tworzyły liczby naturalne od 3 do 8. No i wracając do Ani i Bartka. Ania zadeklarowała, że będzie zdawała na maturze jako przedmiot dodatkowy matematykę, ponieważ zdaje też matematykę na poziomie podstawowym, no to tak naprawdę będzie zdawała maturę tylko i wyłącznie z 3 przedmiotów. Czyli Ani przyporządkujemy liczbę 3. Natomiast jeżeli chodzi o Bartka, no to Bartek poza językiem polskim, matematyką i językiem obcym będzie jeszcze dodatkowo zdawał biologię i chemię, to łącznie da 5 przedmiotów. Czyli Bartkowi przyporządkujemy liczbę 5. I jak widzimy, tym razem każdemu elementowi ze zbioru x, czyli każdemu maturzyście, będzie odpowiadała dokładnie jedna wartość, bo będzie to liczba określająca to, ile przedmiotów dany maturzysta będzie zdawał na maturze, co przy okazji oznacza, że takie przyporządkowanie jest jak najbardziej funkcją. No dobrze, to teraz jeszcze podpunkt C. Każdemu obywatelowi Polski przyporządkowujemy numer jego dowodu osobistego. I tak, w podpunkcie C zbiorem X będzie zbiór wszystkich obywateli Polski, natomiast zbiorem Y będzie zbiór numerów dowodów osobistych. No i nasze najważniejsze pytanie, czy to jest funkcja? Odpowiedź brzmi nie. No i dlaczego nie? Ponieważ może być jakiś obywatel, który jest niepełnoletni, dajmy na to będzie to Janek lat 15, a osoba niepełnoletnia nie ma dowodu osobistego. Teoretycznie może mieć, bo może mieć tymczasowy dowód osobisty, ale załóżmy, że Janek nie wyjeżdża z rodzicami za granicę, a jak wyjeżdża, to posługuje się paszportem, no więc dowód osobisty mu chwilowo do niczego niepotrzebny.
No i Janek dowodu osobistego nie ma, a więc nie ma przy okazji numeru, który możemy mu przyporządkować. No i taki pojedynczy Janek wystarczy, żeby stwierdzić, że tego typu przyporządkowanie funkcją nie będzie, no bo istnieją tacy obywatele Polski, którzy dowodu osobistego nie mają, więc nie można przypisać im numeru dowodu osobistego. A zgodnie z definicją, każdy element zbioru X musi mieć przypisany dokładnie jeden element zbioru Y. Jak nie ma przypisanego, no to takie przyporządkowanie funkcją nie jest. No to został nam ostatni podpunkt, podpunkt D. Każdemu obywatelowi Polski przyporządkowujemy jego numer PESEL. I tak, zbiór X ponownie będą tworzyć wszyscy obywatele Polski, natomiast zbiór Y to będzie zbiór numerów PESEL. I czy to przyporządkowanie jest funkcją? Tym razem tak, ze względu na to, że każdy obywatel Polski tuż po urodzeniu otrzymuje swój unikalny i przypisany tylko do niego numer PESEL. Więc spełniony jest warunek dotyczący funkcji, czyli każdy element ze zbioru X posiada dokładnie jeden element ze zbioru Y. Mam nadzieję, że tym filmem nieco rozjaśniłam Wam pojęcie funkcji. Jeżeli chcecie więcej tego typu filmów, no to zapraszam Was na mój kanał, gdzie takie filmy znajdziecie. A teraz, korzystając z okazji, że jest to pierwszy film, który zamieściłam na kanale i kto wie, być może czeka mnie świetlana YouTube'owa przyszłość, a może nie. Chciałam serdecznie pozdrowić klasę drugą TP, pierwszą TP w roku szkolnym 2022-2023 i zadedykować ten film właśnie im. Moi drodzy, będę bardzo, bardzo za Wami tęsknić, ale jeżeli Wy też będziecie za mną tęsknić, to zawsze możecie wpaść na przerwie i mnie odwiedzić. No to do usłyszenia następnym razem.